Poprzednią niedzielę mnie nie było, dlatego że byłem z Rachelką, ale byłem z wami, bo żem mógł po prostu słuchać i z Rachelką nawet my trochę śpiewali pieśni. Ale co chciałem powiedzieć, kiedy usłyszałem, że pastor zapowiedział, że poniedziałek jest szczególnym dniem. Pościmy i modlimy się o Rachelkę. No wiecie, no aż mnie tak trochę przeszyło. I kiedy w poniedziałek byłem tu na modlitewnym, już, już mogłem powiedzieć, że Bóg nie jest obojętny na nasze wołania i błagania. Tak wczoraj na męskim brat Janusz tu dał, e, po, e, mówiliśmy o Esterze, szczególnie o Mordochaju, i tam Estera mówi tak, normalnie do Mordochaja, żeby wszyscy pościli przez trzy dni. Trzy dni i ona też będzie pościć ze swoimi tymi jakby kobietami, które się nią tam wówczas opiekowały. I mówi, i wówczas pójdę do króla. Choćbym miała zginąć, to zginę, ale wy tak czyńcie. I tak czynili. I co? Bóg nie wysłuchał? Wysłuchał. Wysłuchał i naród izraelski został uratowany. I tak samo dziękuję braciom i siostrom, którzy przyczynili się do tego, aby pościć, modlić się o Rachelkę. I dalej proszę, dlatego że Rachelka już jest inna. Mieliśmy duży problem, taki, że nawet nie szło ją ani wykąpać, ani nic, na stojąco robiliśmy. A wiecie, wczoraj weszła do wanny, wyszła, wykąpała się, co to było niemożliwością przez ostatni czas. I dziękuję Bogu za to, ale dalej proszę o modlitwę, bo Bóg może i jest w stanie uczynić, że może nie będzie potrzebna ta operacja. Chociaż lekarze twierdzą, że tak, ale wiecie, u Boga wszystko możliwe. Dlatego Bóg jest wielki, wspaniały, dziękuję. I mówiliśmy tu wczoraj też, że jak ważny jest Kościół, a Kościół to ty i ja. Wszyscy. Mamy wszyscy trwać i bojować jedni o drugich. I Bóg w ten czas w wspaniały sposób pokazuje swoją moc, wielkość. Dziękuję.